Heja widzowie, dzisiaj będziemy... A, Matko Boska, mi się dźwięk wyciszył w ogóle w cypoce. <laughs> Ja nie wiem, co się dzieje. Dzisiaj będziemy rozmawiać o ogłoszeniu, który na... Matko, nagle się, nagle się dźwięk włączył. E, tak. Na pewno z tej wiadomości ucieszą się fanki i fani KittyBelli i Vito, że jutro, czekajcie chwilę, mhm. jutro będziemy owalać albo nie owalać mit, który ludzie sobie wymyślili, że Vito niby wróci pierwszego czerwca, pierwszego czerwca o godzinie siedemnastej. Czy o godzinie siedem, no tak, o godzinie siedemnastej. No, podobno o tej godzinie siedemnastej ludzie sobie do, dorabiali do tego, że myślą tak. Ale jutro będziemy sprawdzać o każdej godzinie jego kanał. I przy okazji będziemy sobie... Yy, są, no, matko, są nowe rzeczy. Tak? Tak. Są, matko, jak pierwszy. Nie, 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 nie są te mazaki. I będziemy sprawdzać, czy naprawdę takie rzeczy, czy naprawdę będą takie rzeczy, ale jestem ciekawa, czy to będzie prawda. Jeśli będzie prawda, to ja się ucieszę, bo na pewno ucieszy ta informacja bardzo dużo osób, nie tylko na moim kanale, ale i ogólnie. Ludzie się bardzo z tego cieszą. Jak to działa? Ja tu mogę naprawdę coś rysować? Aha, nie mogę nic rysować, dobra. Przewalone już, że tutaj nie działa. Y, ja to miałam? To to zadziała, tak? Nie. To tak nie działa. Patrzcie, idealne dla mnie. Wi bo ja mikrofonu nie mam. Ja muszę krzyczeć, widzowie. Znaczy ja nie krzyczę tak za mocno, ale okej. Nie pytajcie mnie. Ja będę sobie urządzać i wam mówiła, że ten mit może zostać owalony, bo ludzie jak sobie... Buzko, to jest piękne. Jak słyszeliście już, że no sobie do tego dorabiali jakieś rzeczy, że o siedemnastej godzinie, no ja w to można powiedzieć, że wierzę.
Ale tylko trochę. Bo to, ale tu zaraz wam coś powiem. Matko. Na jej tutaj sklepie pojawiły się nowe koszulki. Co to są w ogóle za stare? Dobra, tutaj są... Jest! O tym właśnie mówię. Gdzie jest koszulka z Vito? Tak. Właśnie tu jest Vito. O tej koszulce miałam mówić wam, o właśnie o niej, że to chodzi o to, że właśnie ten, ten wzór jest Vito. Jest on z Vito. To jest bardzo też zdziwione ludzi, pewnie ten, bo ktoś właśnie tak przypuszczał na jej kanale, czy tam na jej Instagramie, nie wiem, gdzie to było. O, tu jest Lucky Block, to to jest nieważne. Jak ktoś przypuszczał i kubek Lucky Block. I dobrze przypuścił. Bo tak na serio to jest ten właśnie nowy model z Bellą. Bella. Bella i Vito. Gdzie właśnie Bella trzyma Lucky Block, z którego wychodzi Vito. O, jest czarna. O tym właśnie mówię. I ja nie mogłam uwierzyć własnym oczom, jak to zobaczyłam, że ona to pokazuje na własnych filmach. siedemdziesiąt złotych? To jest w ogóle mój rozmiar? Jest. Może. E, więc, no, ja się tu bardzo zdziwiłam. I tu już nie mamy owalonego mitu, że może wrócić jutro faktycznie z okazji Dnia Dziecka. Bo ja to, wiecie, nagrywam w piątek. Nie wiem, czy wy to przypadkiem nie zobaczycie jutro, ale raczej dzisiaj to wstawię. No i zobaczcie, że faktycznie tu jest Vito. Więc nie owalamy tego, że to faktycznie może wrócić, skoro tu jest Vito. Ja zwracam właśnie uwagę na takie szczegóły, gdzie właśnie można zauważyć Vito. Matko, to K. Nie musisz się odzywać, że żyjesz. No przecież miałam kolorowe ten, no co za... Ja nie mogę. Dobra. No i także tu mamy nieowalone, że faktycznie ktoś się zastanawiał, że myślał, że kolejny model, kolejny motyw będzie z Vito. I faktycznie był. Ale nie z Vito Vito, tylko z Vito. Czujecie? Co mi comment? Jeśli nie, to macie problem. Zobaczymy. No i tu...
Nie tego, co potrzebuję. Tylko tego. Tego. Dobra, nie pytajcie, co ja teraz akurat robię. To co mam robić? Co to jest? Widzowie, ja nie pyta- wy nie pytajcie, co ja robię, wiecie? Ja nic nie robię. Bardzo nic. Takie nic, nic. <laughs> Czy jest coś nowego tutaj na przykład? No i jutro na pewno będziemy o tym sobie na pewno rozmawiać, czy wróci faktycznie. I ja tu się zastanawiam, czy tego nie obalić od razu. Ale nie możemy tego zrobić. Nie możemy, widzowie, bo ja wiem, że to może być, zostać potwierdzone, że to może zostać potwierdzone, że to będzie potwierdzone przeze mnie, dlatego że skoro jest ten motyw koszulki, to przecież kto by robił motyw koszulki, jakby przecież nie wraca. No przecież go nie ma, on nie istnieje. I a wiecie, jak to się stało, że każdy wie, że on może wrócić? Nie wiem, czy oglądaliście piosenkę Belli, ale on ogłosił w tej piosence swój powrót. Zaśpiewał tam: ze starych, dobrych lat Vito is back. I te słowa wprowadziło w ludziach, lu, wszystkich osobach, którzy ich bardzo lubią. Takie słowa łapa w górę za Vito, a Bella na to odpowiedziała, a dzięki. A, to jest do gliny. Dobra, nieważne. <laughs> Ej, a czy to będzie działać? W ogóle to, co, co to jest? Chyba też do gliny. A nie. I czy to będzie działać? Nie pytajcie, co ja robię. E, no i że... Gdzie to jest? Ja się już pytam... A, to też trzeba białą farbą to robić. No i nie działa. E, widzowie, tu nie mamy nic owalone, że Vito nie wróci. Tylko mamy bardziej potwierdzone, widzowie.
Dzisiaj w tym odcinku nie zajmujemy żadnym dodatkiem nowym, wiecie? Tylko no tym. Tylko o powrocie Vito. Nie wiedziałam, Hanka, że ty masz taki piękny talent. To jest brzydkie. To nie jest ładne nawet. Toka. To też nie. To jest jakieś gość. Znaczy ładne, ale gąsienica jakaś. Jabłko. Kota zostawiam. Złote. Z. No ale ja tego nie mam wstydu owalić, że nie było. Nie mam. Nie, nie owalę tego. I tu nawet jakbym chciała, bym tego nie owaliła. Dlatego, że już mamy takie jakby potwierdzenia, że to będzie, że faktycznie mogą być takie rzeczy, że faktycznie on wróci. Są takie potwierdzenia, które już dzięki tym właśnie rzeczom wiemy, że on może wrócić. Więc tu na pewno dużo osób ucieszy ta wiadomość, że Vito chyba wraca. Co to są? To są farby olejne? Nie, nie umiem tego używać. Tu linijka jakaś. Mazaki, mazaki, mazaki. Ja wam pokazywałam, co to jest. Aha, gumka, ołówek. Co to jest tak mało tego? Halo! No na biurku z tego z tysiąc. A mi tyle będzie mało potrzebne, no chyba ludzie sobie jaja robią. Że ja tyle mam tak du... Ja mam tak małe biurko na takie mało, tak mało rzeczy, no, no chyba ich coś boli. Że to jest, to nie jest mój maksimum. Co wie, no. Trudno już się mówi. Dobra. Włożę moje pędzle.
Kot i wazon. Oj, glina. Dobry kot też niezbyt mi się ładny. E, dobra. I tu mi teraz właśnie nie owalamy tego, tego. Ludziom lu, może się wydawać, że takie dorabianie sobie, że Vito właśnie wróci o tej siedemnastej, to wpływa źle. Dlatego, że nie wiem, czy wiecie, ale to jest złe, że ludzie właśnie tak sobie dorabiają, bo inni w to wierzą, a jak w to wierzą, to wiecie, co jest najgorsze? Że jak ludzie w to wierzą, że ludzie w to właśnie wierzą, a potem o siedemnastej on se wróci o nie wiem, o dwudziestej lub gdzie indziej. Kiedy indziej, nie wiadomo kiedy sobie wróci, nie wiem, nawet za tydzień. A ludzie sobie po prostu tak wierzą w to, jak w to wierzą, to zaraz, że Vito tu wraca, Vito o tej godzinie, Vito o to, że Vito wróci pierwszego czerwca o godzinie, y, że uwa- uwaga, ogłaszam, Vito wraca y, pierwszego czerwca w Dzień Dziecka o godzinie siedemnastej. Czy tam, nieważne o której tam było, nie, na tym internecie mi pisało jakieś durnoty. To jest kłamstwo. Jeśli to zobaczycie, takie rzeczy, to są kłamstwa. Yy, tak, nie przesłyszeliście się, to są kłamstwa. Wy się tu nie przesłyszycie. Znaczy, o tej godzinie siedemnastej raczej tego nie będzie. Ale jeśli wróci, to oczywiście będzie z tego film. Będziemy to lub owalać, albo to potwierdzać. No, bo właśnie tak. O, fajnie to wychodzi. Oj, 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 oj. I piękny obraz mi wyszedł. Gdzie tu? Y. Więc widzowie, wy takie rzeczy, jak wam się, że uważ, uwaga, ogłaszam, że Vito wraca. Co ty ogłaszasz? To Vito decyduje kiedy. I tu właśnie jest też trochę nie fair wobec Vito, bo to on powinien sobie ustalić, kiedy wraca. Ale po, skoro pojawiły się tam pewne słowa w tej piosence, że ze starych, dobrych lat Vito is back, Bajer to wygląda. Tutaj. Nie, nie musicie mi pisać, że pięknie to wygląda. Ten pomarańczowy, który sama odkryłam, że tak można. To te buty. To dalej nieważne jest. To, co teraz robię. Mm. Tylko ważne jest to, kim można. Że to jest trochę takie wobec nie fair wobec Vito, że on... Ale dlaczego niby pewność mamy, że on wróci? Już to trochę mówiłam, ale dlatego, że w tej piosence Belli pojawiły się niecne słowa, które wam zaraz puszczę. Vito is back, czyli Vito wraca inaczej. Zaraz wam puszczę.
Razem czuć dobrej przygody smak.
Dobra, mamy. Mamy.
Ej, ej tak, czas mnie goni, szukam drogi. Odnalazłem cel, wiem, co robić. Życie wciąż testuje mnie, więc trzeba działać, a nie się głowić. Dzień jest dobrym, bo ciebie spotkam. Dziś mam pełen spontan jak ej, za starych dobrych lat.
Tych lat Vito is back.
Vito is back!
Cały dzień.
To właśnie były te słowa. I jak już widzicie, słyszeliście, to było Vito is back. A więc widzowie, kończymy ten e, odcinek dzisiaj i jutro owalamy lub sprawdzamy. To wszystko, pa! Kociaki. A i piszcie, jak wolacie, wolicie, żebym do was mówiła. Kociaki czy kociaki, czy kotki psotki? Bo ja mogę do was mówić kotki psotki albo kaciaki. Piszcie, jak wolicie. Pa!